There's a friggin' army out there, and they ain't killed him yet.
Dobra, fabuła skończona. Na sto procent. Można jeszcze zrobić później ten upadek rycerza. Trzeba tylko siedmiu przestępców złapać. I to będzie całkowity koniec gry. Tu jeszcze te misje poboczne. Ale to na razie mi się tego nie chce robić. Tu mam sześćdziesiąt, tu mam siedemdziesiąt pięć. Tu jest trochę więcej. Tu zero procent. Tu jest też sześćdziesiąt. Tu dwadzieścia. Tu okupacja. Kampania. A tu jeszcze kobietę kot też mam. O, i takie buty. No dobra. To do następnej gierki. Yo!